Za nami niezwykłe wydarzenie, mecz otwarcia hali sportowej Akademii Techniczno-Humanistycznej, mecz, w którym udział wzięła drużyna B K S i drużyna Złotek. Wydarzenie cieszyło się niezwykłą popularnością, było też okazją do tego, żeby zaprezentować wszystkim piękną, nowoczesną halę gimnastyczną, jaką od początku tego roku dysponuje Akademia.
Obiekt wybudowany za potężne pieniądze, jedenaście i pół miliona. Dużą kwotę, dziewięć milionów czterysta tysięcy, otrzymaliśmy od Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, dwa miliony sto tysięcy, tyle dołożyła Akademia. Liczę, że to będzie wspaniały obiekt, z którego będą korzystali studenci, ale i okoliczni mieszkańcy.
Niezmiernie się cieszę, że w imieniu samorządu miasta Bielska-Białej oraz pana prezydenta Jarosława Klimaszewskiego miałem okazję dzisiaj brać udział w otwarciu tej hali. Mam nadzieję, że będzie spełniała swoją funkcję i wiele ciekawych imprez się tutaj odbędzie.
Niesamowite przeżycie spotkać się z dziewczynami e, po, po bardzo długiej przerwie. E, no ja bardzo lubię takie spotkania. Wiadomo, że fizycznie to już troszeczkę brakuje, co zresztą było widać patrząc na zespół B K S-u, ile to daje siłownia, przygotowanie, dynamika, ale to nie o to dzisiaj chodziło. Chodziło o zabawę, o to, żeby jak najfajniej otworzyć tą nową halę na uczelni i myślę, że udało się. Cieszę się, że po tylu latach mogłam spotkać po raz kolejny moich wykładowców, których miałam na licencjacie. No i cieszę się, że mogłam ich, widziałam ich też dzisiaj na hali, także no, uczelnia bardzo fajna i, i każdemu polecam.